No. Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję.
Hej kochani. Walę bonusa, nie? Special edition. Dobra. Przyszedłem jeszcze na ten, na plażę, zobaczyć, jak tam dzisiaj skończyli. Trzeci raz chyba malować tą łódkę. Zaraz pokażę wam, jak wygląda ten czerwony kolor, ale teraz wam pokażę, bo rybacy zbierają się na... wypływają w morze. Zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę są oni za każdym razem są tacy podekscyto-, podekscytowani, patrzą na, na morze, jak tu, gdzie popłynąć, jak tam morze się zachowuje i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, powiem wam, jeszcze do niedawna mi się wydawało, że oni tak robią, że oni są takimi specjalistami i tak dalej. A potem się dowiedziałem, że oni tak się zbierają i gadają, kto komu co wisi, ile paliwa kto komu to pożyczył, ile ryb komu co kto pożyczył, bo tam ktoś tam chciał kupić więcej, a nie mniej. Także oni płyną na pałę, wrzucają na pałę i tyle. <laughs> Także tak to wygląda. Dobra, pokażę wam, jak rybacy właśnie wypływają w morze. No i tam się już zbierają. Mój sąsiad też. Widziałem, myślałem, że on ma taką jakąś większą łódkę, on taką popierdółkę ma. Ja to tu, ja tu widzę, że ja tu jestem naprawdę potentatem. Ta moja siedmiometrowa łódź to tu jest w ramach czempionatu się mieści. Tak wam to powiem. O, silniki już się grzeją, jak słyszycie. Sprawdzają. I idziemy bliżej. O, widzicie? Wszyscy już się zbierają na połów. O godzinie, tutaj mi ten mówi, że o siedemnastej, nie wiem czemu, czy high tide, czy low tide, czy co tam, że, a właściwie to teraz nie ma tego. Nie ma ani przypływu, ani odpływu, bo księżyc jest, nie ma księżyca, jest czarny, więc nie ma przyciągania. O, widzicie, silniki są sprawdzane. O, tu jest mój sąsiad i mój inżynier sprawdzają silnik. Odpalili. Ja wam pokażę. Widzicie? Kąt wyprzedzenia zapłonął, czy coś spróbuje? A tutaj on, widzicie, ten przegub musi przewiercić, bo znowu nas zardzewiał pewnie. Nie przewiercić, tylko przegwintować. O, to jest Honda siedem, siedem horsepower, tak?
Hindi, five point five.
pięć point pięć, no. To też on ma, sąsiad ma Hondę pięć i pół konia. Ale łódeczka malutka. Ile ona ma? Raz, dwa, trzy, cztery metry max. Ale on też ma z metr trzydzieści, pięćdziesiąt. O. Mm.
Ayun. Malit kasi ito, malaki dito ba?
No widzicie, on próbuje to robić śrubą.
You must special have the tools, like you know.
Yes.
Tu wszystko rdzewieje, widzicie, on nie może.
Hanap ka na yung isang ganito. Ba meron sila?
Uh, maybe put off the little bit oil. You have the oil?
No, this one
There. Ah, yeah, yeah. Little bit, maybe be a better.
is very big. This one is small.
No, it's...
This?
It's a too... No dobra, próbuję większą śrubą. Oh yeah, I see, I see.
You see?
Yes.
Hmm?
A, okej. Gwint ma za duży. Tu jest mniejsze uzwojenie, a tu jest większe uzwojenie. On prze, próbuje przekręcić. More, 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 więcej smaru daj.
This one is okay. Okay.
O, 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 better.
This one. Hmm?
Yeah.
Okay.
And?
You fix. Then, okay.
O, dupa w krzakach. No, okej, okej.
This one.
Yeah, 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 like a... No rzeźba w gównie, no nie mają ten. Nie mają... E, nie może przekręcić nażynek, nie mają, żeby przekręcić ten gwint. A tu jeden gwint jest duży, drugi mały, śrub nie mają, nic nie mają, wszystko zardzewiałe. W pizdu. Oj Boże, Boże, Boże. A tu przecież to na Lazadzie czy na tym można wszystko kupić. Hmm. Także jak widzicie, wszyscy wypływają. O, a tak się wnosi łódeczki. I komisyjnie wszyscy wnoszą łódki, tak żeby każdy mógł zarobić, nie? No i wszyscy pomału wypływają. Dobra, kochani, pokażę wam jeszcze łódkę, jak wygląda, pokażę wam, jak sąsiad wypływa i będziemy lecieć dalej. To może ja też pomogę, co? Żeby nie było przypału. Jedziemy razem. O kurna, ciężko. So heavy, a? O, libo, libo. Okra? O! Okej. No, także słuchajcie, ja już tu nie przeszkadzam. Chłopaki wypływają, pokażę wam moją łódkę, jak wygląda. I co? Jedziemy Dragon Fruita jeść. No, sigi, sigi, bye bye. Dobra, to idę wam pokażę jeszcze, jak ta czerwień wyszła, bo ona teraz schnie. Tak jak mówiłem, po trzecim razie. To już idę, wam pokazuję. Dobra.
Słuchajcie, coraz bardziej jest taka krwawa. Ja już mu powiedziałem, mówię, widziałeś kiedyś krew taka spod serca? Niedotleniona, czerwona? No to właśnie taki ma być kolor. Moim zdaniem super. Jutro walimy biały, potem malowanie loga i tak dalej, klar i składamy. I składamy wszystko. Mam nadzieję, że, że to się uda. Dobra. Wrzuciłem wam ten odcinek, jak wam tam się podobał, takie wiecie, z dnia codziennego przed chwilą. A teraz wam robię następny odcinek. Idziemy teraz... <clears throat> A, ramena jeszcze wam pokażę, jaki mi wyszedł. Teraz to wkleję, zobaczcie na zdjęciu. I <clears throat> aż głos straciłem. I co jeszcze wam pokażę? I jeszcze spróbujemy sobie Dragon Fruita. Jak on smakuje, jak go się obiera, wszystko wam pokażę. Dobra, trzymajcie się kochani. Na razie. Wszystkiego dobrego. I co? Do zobaczenia jutro. A, jeszcze jedną rzecz mieliśmy zrobić. Mamy sprawdzić... Ee, co? Mamy sprawdzić ten rzutnik. Dobra, jeszcze to też zrobimy. Dobra, jedziemy z tematem. Let's go. Hej kochani, tak jak obiecałem, słuchajcie. Spróbujmy, spróbujmy sobie tego Dragon Fruita. Owoc wygląda tak. On, wiecie, ma... Sam, sama roślina wygląda tak, jak takie, wiecie, takie pędy, takie, wiecie, jak nasz e, agrest. I potem takie pędy lecą w dół, a na środku mają właśnie ten owoc. Takie, nie pędy, takie jakby, takie kaktusy kiedyś były, takie długie kaktusy lecące w dół i one rosną tak w szpalerze i tak się je hoduje. Tak wygląda ten owoc, Dragon Fruits. Słuchajcie, najpierw podobno obrywa się te tutaj u góry, tylko te górne końcówki, bo ja tu się, wiecie, ja nie jestem tu ekspertem, ale tak jak się dowiedziałem tutaj od Filipińczyków, jak to zrobić najlepiej i podobno, słuchajcie, najpierw się odcina tą górną część. Ja to sobie wzię, wezmę moją morę i odcina się po, po prostu tą górną część i patrzy się, o jest. I patrzy się, słuchajcie, w środku owoc wygląda tak. Jest bardzo soczysty i obiera się go po prostu w dół, aż do tego koloru, który jak widzicie tutaj zmienia kolor, nie? Jest tutaj taki bordowy, a tutaj taki czerwony. Do tego koloru takiego, o tu, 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 tu. Do tego koloru się obiera ten owoc. Ja go teraz właśnie to uczynię. O, poczekajcie, żebyście to dobrze widzieli. Poczekajcie, mam czas, co? Zobaczcie na to. Jakie kolory w ogóle, nie? Czujecie to soczyste? Ja już mam ślinotok, nie? A wy?
Ja mam większy. Tylko że ja zaraz zjem, a wy nie. Mm. Niam. Dobra, słuchajcie. Niech ja to odkroję dookoła i się oczywiście upieprzę dookoła. Słuchajcie, ja to zawsze gotowałem w formie... Gotowałem. Dostawałem w formie jakby gotowej. Słuchajcie. Tak wygląda ten obrany owoc. Oczywiście szybko to robiłem i obrałem za dużo, ale mniej więcej chciałbym wam pokazać, jaka to jest struktura i jak on wygląda. Smoczy owoc, dragon fruit. Spróbujmy. Znienawidzicie mnie, nie? Znienawidzicie mnie. Zobaczcie ten kolor. Kolor jest takiego buraka naszego. Troszeczkę może jaśniejszy, ale jest taki przesączony takimi em, drobinkami. Chyba to są nasionka. Delicioso. Mm. Jeszcze ja go miałem w lodówce. On mi się tak pięknie schłodził. Zobaczcie. Bomba. Ja wiem, że to jest nieapetyczne, jak ja to robię. Ale jest... Po prostu on się rozpływa w ustach. Dragon fruit. Będziecie w Azji. Mm. Te pestki w ogóle tak strzelają, eksplodują między zębami. Będziecie tutaj w Azji, jedzcie te wszystkie owoce, tak samo te lanzones. O Jezus, jakie to jest dobre. Te wszystkie te pineapple, ananasy, banany, to wszystko jest po prostu eksplozja smaku. Mm, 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 mm. Dragon fruit. Polecam, kochani. O. Ja się będę tu delektował. Znaczy już się urąbałem cały. Jak burak. Normalnie jak buraczek. Upierdzielony. Ale warto być takim upierdzielonym. On no normalnie eksploduje w środku. W ustach. Za parę złotych po prostu masakra. A ile tu jest witamin, a ile takich mikroelementów, makroelementów. To, co my nie mamy w Europie, dla ciała to jest po prostu petarda. Mm, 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 mm. Czakot. Co to ostatnio nie miałeś? Krewetek? To teraz żałuj, że nie masz dragon fruita. O, o, o. Delicioso. Kochani, rozłączam się i rozpakowujemy ten. Zobaczymy, jak ten, um, ten projektor działa. Zobaczymy, czy to warto, czy nie warto, bo mam duże plany wobec niego. Duże plany. Na razie. Ciao.